Artykuł z TVP Info, z portalu TVP Info. Zaginął śmigłowiec w poszukiwaniach. W poszukiwania zaangażowana policja i wojsko. Artykuł z 3 maja 2023 roku. Do poszukiwań śmigłowca po tym, jak zgłoszono w Sile, powiat olsztyński, potrzeba jego awaryjnego lądowania. Do poszukiwań śmigłowca po tym, jak zgłoszono, ktoś zgłosił potrzebę jego awaryjnego lądowania. I teraz kto może zgłosić potrzebę awaryjnego lądowania? No chyba załoga samolotu, którym leci, czyli pilot, bo wie, że coś się dzieje, tak? Zgłasza potrzebę awaryjnego lądowania, bo on chce wylądować. Skierowano śmigłowiec marynarki wojennej. W poszukiwaniach bierze udział także policja, podała Warmińsko-Mazurska Straż Pożarna. No i to jest opis jego służby, policja, wojsko, że śmigłowiec zaangażowali taki. Wszyscy go szukali, bo ktoś zgłosił potrzebę jego awaryjnego lądowania. A dziś, 4 maja 2023 roku, na tym samym portalu TVP Info pojawił się artykuł Służby szukały rozbitego śmigłowca pod Olsztynem. To nieśmiały żart. Szeroko zakrojone poszukiwania zaginionego śmigłowca pod Olsztynem prowadziło kilkudziesięciu strażaków i policjantów. Zaalarmowało ich zgłoszenie, z którego wynikało, że w okolicy miasta mógł spaść śmigłowiec. Okazało się, że był to głupi żart trzech nastolatków w wieku od 10 do 14 lat. Czyli w pierwszym artykule czytamy, że ktoś poinformował o potrzebie awaryjnego lądowania. Treść nie mówi o tym, że śmigłowiec spadł, że był świadek z zewnątrz, który widział, tylko o potrzebie awaryjnego lądowania. To pokazuje, jakie mamy służby, jak komunikacja między służbami wygląda, że dzieciak, chyba można odróżnić głos dorosłego, zachowanie w słuchawce, znaczy chodzi o samo wypowiadanie się, mowę dziesięciolatka od dorosłego człowieka. Jeżeli ktoś się zgłasza, że ma potrzebę natychmiastowego wylądowania, to chyba to musi być jakiś pilot, a w ogóle głos w takim śmigłowcu troszeczkę brzmi inaczej niż czternastolatka w słuchawce. I czternastolatek poinformuje, że jest potrzeba awaryjnego lądowania śmigłowca.
I ten, kto odbiera taki sygnał, no nie wiem, ja to sobie wyobrażam w ten sposób, że od razu się dzwoni, jest kontakt z najbliższymi służbami, od razu jest informowane wojsko. No tak chyba powinno być, mamy XXI wiek, nie? Wtedy jest zapytanie, czy w najbliższych jednostkach były jakieś loty, w ogóle jakieś, które śmigłowce się znajdą. Nawet zwykły szary człowiek może sobie wejść na Radar 24 i zobaczyć w czasie rzeczywistym, jakie samoloty znajdują się w powietrzu, a nawet sobie wykupić tam za parę złotych premium i cofnąć sobie w historii, jakie samoloty były w powietrzu w danym czasie. Wtedy uzyskujesz informacje od służb, czy to wojskowych, czy cywilnych powiązanych z lotnictwem, że tak, nasz samolot wystartował, straciliśmy z nim kontakt. Ale nie, przyjmują zgłoszenie od 10-14-latka, nie weryfikując tych informacji w ogóle, podnoszą na nogi wszystkie służby i na ślepo szukają rzekomego śmigłowca. No, czy to nie jest państwo z dykty? Zero koordynacji, zero nic. Tak w ogóle chciałbym usłyszeć tę rozmowę pomiędzy tym 10-14-latkiem a osobą, która przyjmowała to zgłoszenie. Bardzo mnie ona ciekawi, jak ona wyglądała. Praktycznie zmontowałem już materiał, ale mówię sobie, zajrzę jeszcze na Flight Radar, czyli zobaczę, co się działo w okolicach Olsztyna tego dnia, którego rzekomo było zgłoszenie o zaginionym śmigłowcu. I ustawiłem radar na 3 maja, zaczynając od godzin porannych, mniej więcej 9:30. Zlokalizowałem taki oto tutaj śmigłowiec, który start ma Nowa Wieś Mała, mówiąc dokładniej, Robinson R44 Raven. Wszystkie loty możemy śledzić dzięki specjalnym transporterom typu ADS-B, które są montowane w samolotach. No i teraz puszczamy go sobie. Nie chcę go tu sobie przyspieszać, bo ta strona zawsze zaczyna wariować, jak zaczynasz przyspieszać się te loty. Zaczyna się wieszać i trzeba zestartowywać ją. On tu sobie krąży.
Damy mu trochę do przodu. I tu jest ta miejscowość Siła, z którego niby był komunikat, zgłoszenie o awaryjnym lądowaniu śmigłowca, o potrzebie awaryjnego lądowania śmigłowca. On sobie tutaj leci. Na prawo jezioro, na lewo las. I teraz jest takie pytanie, czy taki pilot takiego samolotu prywatnego może wyłączyć to urządzenie śledzące, dzięki któremu my go widzimy, jak również pewnie różne służby. Trochę leci tak jak pijany. Kółko, kółko, kółko. Tutaj też kółko zrobił. Tutaj następne. I tu znów jakieś ósemki. I teraz tak patrząc z tej perspektywy, to jest no, spora odległość. Tu jest z 15-10 kilometrów albo i lepiej. Trzeba by było na drugą mapę wejść. Czy osoba, która obserwowała, no bo już powiedzmy, że te dzieciaki zadzwoniły, bo widziały z bardzo daleka, że samolot się dziwnie zachowuje. No bo teraz tak wygląda, że faktycznie się dziwnie zachowuje. Tak jakby szukał sobie miejsca do lądowania. No to jest potrzeba awaryjnego lądowania. I teraz ten śmigłowiec nadlatuje sobie nad jeziorko. I będąc nad jeziorem, zawisa nad tym jeziorem. I teraz znowu powtarzam pytanie. Czy taki pilot załoga tego samolotu może sobie od tak wyłączyć się urządzenie śledzące, dzięki któremu my go widzimy, jak również pewnie i inne służby. I znika. Nad tym jeziorem sobie znika.
No i zawiesza mi się strona. Ale powtarzałem to wielokrotnie, ten cały przelot tego śmigłowca. No i faktycznie tak jest, że leci sobie konkretny śmigłowiec, robi sobie cuda na kiju podczas tego lotu, jakieś kółka, ósemki, nie wiadomo co, i zatrzymuje się nad jeziorem i znika. No ciekaw jestem, jeżeli ktoś jest z tych okolic, tutaj z Olsztyna i tych jezior, to może napisać w komentarzach, czy widział ten śmigłowiec i czy ten śmigłowiec faktycznie tylko urwał się kontakt, że te urządzenie zostało wyłączone, a on sobie gdzieś poleciał dalej, czy coś się faktycznie stało z tym śmigłowcem, bo my dzięki temu radarowi możemy tylko prześledzić to, co ten właśnie radar nam tutaj wskazuje. Ale co by się stało rzeczywiście i no bo jeżeli to by faktycznie wpadł do jeziora, no to myślę, że chyba świadkowie by byli i by też jakieś nagrania i odezwa tutaj tych świadków też by była. To jest za, by to powiedzieć, zbyt widoczne, żeby to nie uszło czyimś oczom. No ale sytuacja dość ciekawa i myślałem, że to faktycznie tylko taki żart i nieudolność naszych służb w komunikacji między sobą. A tutaj jeszcze mi radar pokazuje taką dziwną ciekawostkę. Tutaj samolot, śmigłowiec i to śmigłowiec sobie leci z miejsca A do punktu B i nad jeziorem się zatrzymuje i znika. No co, jak ktoś jest z tamtych okolic, to może napisać w komentarzu, to nawet bym był wdzięczny, co o tym myśli i czy faktycznie widział ten śmigłowiec i co się z nim później stało, bo tutaj też nie możemy tworzyć niesprawdzonych historii. No, dzięki za uwagę i myślę, że już do usłyszenia do następnego.